Witam wszystkich. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić taką prostą różę. Różę wykonuję no, z różnych włóczek, z różnych resztek. Tą na przykład zrobiłam z bawełenki, sto procent bawełny, została mi resztka po robieniu topu dla dziewczynki. To jest wełna, ani lana, ani lana. A tą różę zrobiłam z, takiej, z takiego sznurka florystycznego, używanego we florystyce. Dosyć tak ciekawie wyszła. Spód zrobiłam z wełny, a tylko te płateczki zrobiłam z tego sznurka. Wyszła taka sztywna, oryginalna, no <laughs> ciekawa, ciekawa. No to zaczynamy. Szydełko numer trzy. Robimy sobie oczko początkowe i robimy sześćdziesiąt oczek łańcuszka. dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i sześćdziesiąt. Zrobiliśmy sześćdziesiąt oczek łańcuszka. Ja tak sobie wszystko skracam, bo mam bardzo krótki czas do nagrywania. sześćdziesiąt oczek łańcuszka. I teraz jeden narzut, wybijam się w raz, dwa, trzy w czwarte oczko łańcuszka i jeden słupek. I to jest taki nasz początkowy. I teraz robię cztery oczka łańcuszka, trzy, cztery, jeden narzut, słupek, w to samo oczko się wbijam, tak, jeden słupek, wbijam się raz, dwa, trzy w czwarty te oczko, o, cztery oczka łańcuszka, cztery, wbijam się w ten, w to samo oczko, co poprzedni słupek, o, i teraz kolejny słupek, wbijam się raz, dwa, trzy, w czwarte oczko, tak, Cztery oczka łańcuszka. Wbijam się w to, w to samo miejsce, co poprzedni słupek. I jeden słupek. I wbijam się raz, raz, dwa, trzy, w czwarte oczko łańcuszka. No zobaczcie, to wychodzi tak. To wychodzi tak. Tak. Tu już mam rząd do końca przerobiony na tych sześćdziesięciu oczkach łańcuszka. Mam cały rząd przerobiony. I teraz ostatnie zakańczamy. Jeden słupek, na końcu się wbijam. O. I dwa oczka łańcuszka. Będzie to początek ostatniego, trzeciego rzędu. I robimy dziesięć oczek, dziesięć słupków w każde, w każde te dziurki, po dziesięć słupków. Na początku, bo, bo teraz zrobimy dziesięć, bo to początek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, ja może, bo to na tle będzie gorzej widać. O. osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz robię jedno oczko łańcuszka i tutaj wbijam się, o, i tylko niteczkę przeciągam. I znowu jedno oczko łańcuszka i znowu robię dziesięć słupków, raz nawijanych. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedno oczko łańcuszka, oczko ścisłe, jedno oczko łańcuszka i znowu dziesięć słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Jedno oczko łańcuszka, zamykamy oczkiem ścisłym płateczek, zaczynamy jedno oczko łańcuszka i znowu dziesięć, dziesięć słupków. Hmm. Zobaczcie, to tak, jak na razie to tak wychodzi. I mamy już trzy płatki zrobione. No jeszcze zrobimy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedno oczko łańcuszka, oczko zaciskamy, jedno oczko łańcuszka i znowu dziesięć słupków. Ups. Jedno oczko łańcuszka, oczko ścisłe, jedno oczko łańcuszka. Widzicie? Już nam się różyczka powoli sama układa.
I dobrnęliśmy do końca. Zrobiliśmy całość. To się tak o zawija nam, samo nam się w róże układa. O. Tu są trzy rzędy. I nawlekłam sobie igiełkę i teraz będziemy różyczkę układać i zamykać. Nawlekłam igłę, gruba taka, bez czubka, zaokrąglona. I układamy, układamy różyczkę. Zaczynamy od końca, zawijamy najpierw cały ten środeczek i o, i cały czas układamy naokoło. Ja troszeczkę po, pod, y, zwijam i od razu sobie łapię igłą, bo to, co zrobię, to już mi się nie, nie, roz, nie rozejdzie. O. Ale za oknem śnieg pada, aż miło w domu siedzieć i robić różyczki. O, i dalej złapałam i dalej układam tą różyczkę. O. Mhm. No, trochę poułożyłam i znowu sobie coś tam złapię od tyłu. Łapię głównie ten drugi rządek, on jest tutaj do zaszywania, bo płateczki zostają nieruszone. Mhm. No i znowu sobie, oj, włoski moje. O. Dalej układamy. Mhm. No. I łapiemy od spodu resztę.
Końcóweczki związujemy. Jeżeli mają być w innych projektach używane niż ta sama włóczka, to zawiązujemy i, i obcinamy nitkę. Jeżeli mają być użyte w projektach o tej samej włóczce, to zostawiamy końcóweczki nieobcięte. Ja obcinam. O, proszę. Kolejna różyczka do kompletu. Hmm. O. Ta, zrobienie tej różyczki to około dziesięć do piętnastu minut z wykończeniem. Jest to prosta sprawa. Ja tu jeszcze Wam zrobiłam taki, taki schemat, ale no robię licho te schematy, ale postaram się trochę wyjaśnić. Sześć, nabieramy sześćdziesiąt oczek na szydełko i robimy, wbijamy się w czwarte, nawijamy, robimy jedno nawinięcie, wbijamy się w czwarte oczko, robimy słupek, później cztery oczka, robimy słupek, później słupek, znowu cztery oczka i to jest drugi rząd. A trzeci rząd to jest w każde to gniazdko robimy po dziesięć słupków. Zaczynamy gniazdko, no jeżeli to jest zaczynane, no to nie, na początku nie robimy tego oczka jednego, robimy dziesięć słupków, oczko jedno, oczko ścisło, ścisłe, oczko jedno, znowu dziesięć słupków, jedno oczko, oczko ścisłe, jedno oczko, dziesięć słupków, oczko, oczko ścisłe, jedno oczko, dziesięć słupków i zakończamy, i zakończamy trzeci rząd. Taki to jest schemat, taki, no trudno jest czytelny, ale jak ktoś już, już będzie, przyglądnie się, to mniej więcej mu to ułatwi, bo to jest oczko ścisłe i oj, oj, bo tutaj nie napisałam, że to są słupki. O.
To wszystko to są słupki. No i to też jest słupek. Słupki wiadomo raz nawijane, bo są też słupki dwa razy nawijane. To tak zwany podwójny słupek. Dziękuję wszystkim. A tutaj śnieg za oknem. Pokażę Wam może. Nie wiem, czy, czy to się uchwyci. O, widzicie, jak pada śnieg? <laughs> Dziękuję wszystkim. Do usłyszenia.